To abes, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś wybierzemy sobie moim zdaniem najlepsze fajerwerki, jakie da się znaleźć w marketach w tym roku. Pamiętajcie, że to jest tylko moje zdanie, możecie się nim zasugerować lub też nie. Pamiętajcie, każdy z nas lubi inne efekty. Ja na przykład mogę lubić migotanie, wy, nie wiem, złote palmy i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest materiał tylko do zasugerowania się moimi wyborami. Pokażę oczywiście, jak to wypada, a moimi wyborami na ten moment są do ceny dwudziestu złotych. Najlepszą opcją będzie moim zdaniem Bloom z Dino, bo szczerze mówiąc nic ciekawszego do tej ceny nie znajdziecie. Jedyną opcją dodatkową oprócz tego Blooma, jeśli nie chcecie go albo już macie i nie chcecie powtarzać, jest na przykład Helldog z Leclerca osiemnaście złotych, Helldog piętnaście złotych, Bloomik. Moim zdaniem naprawdę dwie fajne, małe budżetowe kostki. Obie te wyrzutnie albo już mają test, albo będą miały na kanale. Bloom jest na pewno. Teraz Wam pokazuję to, jak to strzela i lecimy do kolejnej kategorii cenowej, że tak ujmę. Jeśli chodzi o następną kategorię pięćdziesiąt złotych do pięćdziesięciu złotych miałbym trzy propozycje, trzy propozycje w sumie można powiedzieć z różnych sklepów. Pierwszą będzie Fox z na przykład Bricomarché, czy chyba Netto go również ma. Cena za trzydzieści pięć złotych ciągle wiadomo wzrosła, ale jest w miarę opłacalna ciągle, nie, nie da się tego zaprzeczyć. W ciągu roku ciężko znaleźć coś w podobnym kalibrze i w ilości strzałów za jakąś podobną cenę. Myślę, że to nie jest zła opcja. Dodatkowo yy, za czterdzieści złotych jest na przykład wyrzutnia zombie od Triplexa w Lidlu, ale pamiętajcie, nie każdy Lidl ma to samo. Zachód ma Triplexa, centrum i <laughs> wschód można powiedzieć ma Pyroko, ofertę z, z innego importera. Także jeśli macie w Lidlu Triplexa, wybrałbym zombie. Jeśli nie, no to wybrałbym klasycznie jak co roku Boombag Magic za trzydzieści pięć złotych.
Teraz polecimy sobie z wyrzutniami ogólnie w okolicach stówki. Jeśli chodzi o na przykład Lidla, za cenę sto dziesięć złotych możecie kupić Harmonię od Pyroco. sto dziesięć złotych myślę dobra cena, w tamtym roku stówka, więc dziesięć złotych podwyżki nie ma źle. Trzyma poziom ciągle, co, co ja będę dużo mówił, myślę, że większość z Was już kojarzy tę kostkę z poprzednich lat, bo oferta Pyroco w Lidlu jest już naprawdę wiekowa, że tak ujmę. Więc filmik oczywiście puszczę, ale myślę, że większość z Was ją kojarzy. Dodatkowo z Biedronki na przykład, bo z Biedronki nic innego moim zdaniem tutaj nie będzie. Warto wykorzystać tę promocję minus pięćdziesiąt procent na drugi produkt i za cenę wtedy sto dwadzieścia złotych wybrać sobie dwie wyrzutnie king size. Jedna wyrzutenka kosztuje osiemdziesiąt złotych, ale pamiętajcie, ten drugi produkt z fajerwerków minus pięćdziesiąt procent tań-, na tańszy, a jeśli są w tej samej cenie, to obojętnie, który z nich zostanie zrabatowany. Wtedy te king size'y wyjdą Was jeden osiemdziesiąt, drugi czterdzieści, dwa king size'iki, ten kaliber dziewiętnaście strzałów po sześćdziesiąt złotych praktycznie za sztukę. Bardzo dobra cena moim zdaniem, więc dwa king size'y, e, za sto dwadzieścia złotych można sobie do koszyka wsadzić. Kolejną opcją, moim zdaniem może niezbyt typową, nie widziałem, żeby ludzie jakoś bardzo polecali tę kostkę, a mianowicie wyrzutnia Excellence od Super Powera. Najpierw fontanna, później strzały. Fontanna dość długa, nie jest jakoś wybitnie wysoka, ale fajny dodatek za sto trzydzieści złotych, sto dwadzieścia, na pewno jest w Ekle-, w Leclercu, z tego co pamiętam również w Delikatesy Centrum. Moim zdaniem jest to ciekawa, na pewno ciekawa wyrzutnia. Osobiście nie lubię co roku strzelać z tego samego, więc dla mnie taki Excellence naprawdę wygląda, e, zain-, no, wygląda ciekawie, zainteresował mnie i chętnie bym go, e, sprawdził, ale niestety Tych dni pomiędzy ofertami z marketów a Sylwestrem jest tak mało, że nie zdążę wszystkiego przetestować na kanale. Dodatkowo taką opcją bonusową moim zdaniem jest wyrzutnia Vega od Pyromaxa. Jest ona z tego co pamiętam tylko w Twoim markecie i za cenę osiemdziesiąt złotych, co mnie totalnie zdziwiło, bo podczas roku udało się kupić w sklepach internetowych za stówkę, sto dziesięć czy nawet sto dwadzieścia, więc cena osiemdziesiąt złotych, aż się upewniłem, czy to jest gazetka z tego roku, jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. Także leciałbym po nią.
Polecimy sobie tak ogólnie sto pięćdziesiąt złotych w górę. Moim zdaniem opcje praktycznie takie same co, co roku. Wszystkie te z Lidla, z Proko, Bombery i inne rzeczy są naprawdę fajne. A z takich rzeczy, które mi faktycznie się bardzo spodobały, będzie to na pewno Nosferatu od Jorge, które znajdziecie w Netto za okolice dwieście złotych oraz z ciekawszych rzeczy Speed Race od Triplexa, którego znajdziecie w Lidlu, jeśli macie Triplexa. Speed Race, z tego co pamiętam, trzysta złotych, więc no praktycznie dwukrotność tego sto pięćdziesiąt. Mi osobiście się spodobały, więc mam nadzieję, że Wam też. Tutaj puszczam już Wam filmiki i to by było na tyle. Mam nadzieję, że taki luźny film z moimi propozycjami Wam się spodobał oraz oczywiście napiszcie mi w komentarzu, co Wy byście wybrali, czy się w ogóle zgadzacie z tym, co ja wybrałem, bo tak jak powiedziałem, każdy z nas ma inny gust i <laughs> każdy z nas na pewno e, po części się z czymś nie zgadza z moim wyborem, więc chętnie przeczytam Wasze komentarze.